A gdyby to była twoja paczka, wróciłbyś na ten dach następnego dnia, czy raczej odpuścił? Wpadliśmy na pomysł, żeby po lekcjach włamać się na dach szkoły. Nie dlatego, że chcieliśmy coś zniszczyć, po prostu każdy mówił, że widok stamtąd to inny świat. Kiedy otworzyliśmy drzwi na strych, serce waliło jak szalone. Jak nas złapią, wylatujemy, rzucił Michał. Ale strach mieszał się z ekscytacją. Pomyślałem, że może właśnie o to chodzi w byciu młodym, o odwagę graniczącą z głupotą. Na dachu świat wydawał się mniejszy, jakbyśmy patrzyli na swoje problemy z góry. Ktoś odpalił głośnik i w tle poleciał kawałek, którego nie powinniśmy znać, bo był o życiu, o którym nikt z nas jeszcze nie miał pojęcia. Wyobrażasz sobie, że to nasze ostatnie lato razem? Zapytała Julia, patrząc gdzieś daleko. Nikt się nie odezwał. Każdy wiedział, że w tych słowach kryło się coś niebezpiecznego i prawdziwego. Kiedy wracaliśmy, spotkaliśmy woźnego. Zamiast awantury tylko mruknął: nie róbcie tego więcej. I pamiętajcie, dorosłość to nie tylko zakazy, ale też konsekwencje. Ta cisza po jego słowach była głośniejsza niż muzyka na dachu. Wiedzieliśmy, że mogliśmy wylecieć, a jednak dostaliśmy drugą szansę. Julia uśmiechnęła się krzywo. To co, jutro znów tu wracamy? I nagle zrozumiałem, że granice istnieją tylko jeśli pozwolisz im istnieć. Zostaw obserwację, szefie.